Się rewelacyjny Hubert Jabłoński, więc faktycznie byłoby ciężko.
Dobra, proszę Państwa, piętnaście, czternaście, trzynaście sekund na zegarze. Krawężnik Bartłomiej Kowalski w kasku białym, czerwony Kacper Pludra, kask żółty Michał Curzytek, wysoki jest to zawodnik i w kasku niebieskim pojedzie Kacper Łobodziński. Jak poradzi sobie młodzież z Wrocławia i Grudziądza? Poszli w miarę równo, ale w czerwonym i niebieskim wychodzą juniorzy gospodarzy na dwa pierwsze miejsca. Pludra przed Łobodzińskim, trzeci jest Bartłomiej Kowalski, który do Łobodzińskiego będzie próbował się zbliżać. Bojowo jest nastawiony Bartłomiej Kowalski, potrafi jechać widowiskowo, na razie w ślad za Kacprem Łobodzińskim. Teraz się wysunął chyba trochę wbrew swojej woli. Jeszcze te kanciaste trochę ruchy tych juniorów. Kowalski cały czas szarpie i cały czas ma chrapkę na to, żeby Łobodzińskiego przeskoczyć, ale ten nic wielkiego sobie z tego nie robi. Kacper Pludra drugi raz w tym sezonie jedzie w biegu juniorskim i drugi raz prawdopodobnie ten wyścig wygra, a Bartłomiej Kowalski Kacprowi Łobodzińskiemu raczej już krzywdy nie zrobi, bo oto kończy się trzecie okrążenie i to raczej Curzytek zbliża się do Kowalskiego bardziej niż Kowalski do Łobodzińskiego. Z problemami ci wrocławscy juniorzy, szczególnie w tym pierwszym łuku, zostają tam pod płotem, jak się za szeroko wypuszczą. pięć do jednego dla Grudziądza. Przez lata.
Tak jak w pierwszym.